Mądra liska.
Dzień dobry, szefie!
Dzień dobry, Courtney.
Wiecie, za co najbardziej lubię instytucję przedszkola? Za jego strukturę. Wiem, że to dziwne, żeby dziecko lubiło coś takiego, ale co ja poradzę? Zasady to moja bajka. Plecak postawiony pod idealnym kątem, żeby mleko się nie rozlało. Jest! Buty do chodzenia na zewnątrz zdjęte. Kapcie z mojej żółtej szafki? Hej! Proszę pamiętajcie, żeby nie zostawiać jedzenia w szafkach. Resztki wyrzucamy do kosza z kompostem w kuchni.
Kompost? A myślałem, że to wiadro z przekąskami.
To były moje ulubione przedszkolne kapcie. A? A! Zniknął ostatni rozdział mojej książki. Nie poznam jej zakończenia.
Wybacz, Courtney! Robimy papierowe rybki i skończył nam się papier.
Tak, ale powinnaś być z nas dumna, bo zrobiliśmy superowe rybki. Patrz na nią!
Hej! Zniszczyliście klasyczne dzieło literatury! Czy nie czujecie czasami, że tylko wy trzymacie się zasad, a wszyscy wokół biegają w kółko i ich nie przestrzegają? Easy! Moje włosy! Fu! Hej! Noa! Wiesz, że rzucanie papierowych samolotów jest zabronione!
A.
Hej! Moja bluzka! Duncan, co ty tam robisz?
Robię sobie własny domowy ketchup. Mam frajdę!
Szefie! A Duncan mnie ubrudził, zgniatając pomidory!
Duncan, nie psuj mi tu warzyw!
Ale pomidory to tak naprawdę nie warzywa, tylko owoce.
Co? To niemożliwe, to niemożliwe! Pytanie, czy pomidory to owoce?
Pomidory to owoce. Wszyscy to wiedzą.
Nie!
Tak szczerze to mi obojętne, czy inni łamią zasady, ale jeśli ich zasadołamanie niszczy mi mój świat, to zaczynam się złościć!
Co to?
To jest lista zasad.
Jest ich strasznie dużo, wiesz?
Zasady są ważne, Jude. To dzięki zasadom jest tu porządek. To zasady sprawiają, że małe dzieci nie wpadają pod samochód, a ich kapcie nie zostają zjedzone przez szczury. Gdzie jest szef? Wykonuję jego pracę!
Błąd. Pomidor jest owocem.
Chyba wszyscy sobie żartują. Pomidor?
Ogórek to warzywo? Naciśnij jeden. Owoc? Naciśnij dwa. Zwierzę? Naciśnij trzy.
Warzywo! Jeden.
Błąd. Ogórek jest owocem.
Czy żyłem w kłamstwie całe życie?
Wiesz, w czym masz problem?
Ja mam jakiś problem?
Tak! Zawsze mówisz nam, co mamy robić i jakie są zasady. Ty jesteś mądralińska!
O! Wcale, że nie!
Coś ty! Dnia nie wytrzymasz, żeby kogoś nie pouczyć!
Wytrzymam!
W porządku, to może się założymy. Jeśli do końca tego dnia nie powiesz nikomu, co ma robić, a czego nie, to przez cały tydzień pozwolimy ci być naszą szefową.
Stop! A jeśli każe nam jeść wszystko łyżką?
Owen, zupy nie zjesz widelcem.
A jak ona każe mi przestać mówić ziomek, ziomek, nie dam rady! Ziomek! Widzisz?
Spokojnie! Jeśli, a raczej kiedy Courtney przegra, to wyczyści nasze szafki. Co się stało? Tchórzysz?
Nigdy! I powiem wam, że już po was!
Nie wiem, czy to było mądre.
Hej, nie przejmujcie się, to Courtney! Nic nam nie będzie!
Ale Courtney jest sprytna.
I nie cierpi przegrywać!
Właśnie dlatego musimy ją rozpracować powoli. Pewnie zacznie od kilku ojej, a potem przejdzie do wow i zakończy to aaa! Co wy robicie? Przestańcie! Stop! <laughs> To bułka z masłem. Kto jest ze mną?
Ja, ziomek!
Korki, nadchodzimy!
Rób to, co ja. Uuu, a co my tu mamy?
Szef jest zajęty w swoim gabinecie i prosił mnie, żebym zrobiła pizzę.
Super! Pomożemy! I wiesz, co będzie na naszej pizzy? Sardynki!
E, jasne. Niektórym one smakują.
Pychota! A wiecie, co do nich pasuje? Landrynki i miśki żelki!
Mniam!
Syrop klonowy! Tak! <laughs>
I nie byłoby pizzy bez majonezu, który był otwarty jakieś pół roku temu. Ale nic nie szkodzi.
Muszę coś zrobić!
<laughs> To będzie łatwiejsze niż myślałem.
Ła, serio chcą mnie złamać? Nie wystarczą sardynki i przeterminowany majonez.
Czy mogę dołączyć?
Tak, zapraszam.
Wow, ale frajda! Jakby linie nie były potrzebne! Malowanie poza liniami jest zaskakująco przyjemne! O, szkoda, że nie mam większego pędzla.
To spróbuj tym.
<laughs> Tak jest o wiele szybciej!
Ja...
Chyba ci to nie przeszkadza, prawda, Courtney?
Nie.
A co powiesz na to? Oj, chyba wygraliśmy.
To tylko kwestia czasu.
Courtney, mówię ci, ta nietolerancja laktozy to serio ciężka sprawa. A to pomieszczenie trzeba wywietrzyć.
Hej, y, nie chcesz zrobić czegoś jeszcze zanim stąd wyjdziesz? Może z mydłem i wodą?
Nie wiem, o czym mówisz. Czy jest coś może konkretnego, co według ciebie powinnam teraz zrobić?
Nie! Oj, oj, chyba zaczynam się łamać. Ogarnij się! Obydwie wiemy, co oni robią i nie możemy im na to pozwolić. Więc trzymaj się tam! Ale jak, skoro gadam do lustra? Courtney! Bądź silna!
Courtney już długo nie wytrzyma.
Chyba jest już gotowa na wielki finał. Świetnie, Beth! Piątka! Jak ją tak nakręciłaś?
Po toalecie? Nie umyłam rąk.
Okej.
Fuj, ziomek!
Nasiona ogórka znajdują się wewnątrz, więc z naukowego punktu widzenia ogórek to owoc.
O, czuję, że cały mój świat się wywrócił. Góra to dół, lewo to prawo, dobro to zło. Kim jestem?
Ciągle myślę, że to zły pomysł. Fajerwerki w pomieszczeniu? To mega niebezpieczne.
Dokładnie! Ten pomysł jest tak szalony, że nie ma opcji, żeby Courtney nie interweniowała.
Czy to fajerwerki? W murach przedszkola?
Tak, a my nie znamy nawet jednego powodu, dla którego mielibyśmy nie nacisnąć tego przycisku i nie odpalić ich tutaj.
Chcą mnie złamać, ale ja się nie dam. Oni blefują. Nikt nie jest aż tak nieodpowiedzialny. Tak? Wiecie co? Ja też nie widzę ani jednego powodu, żebyśmy mieli tego nie przycisnąć.
To może ty byś to zrobiła?
Z wielką chęcią.
To czekam.
O, ja to zrobię.
Jasne, pewnie, że tak.
Nie mogę się już doczekać.
Więc zrób to w końcu.
W porządku?
Świetnie!
Super!
Ekstra!
Już!
Coś ty narobiła!
Miałeś mnie powstrzymać!
Jeszcze nigdy nikogo przed niczym nie powstrzymałem!
To nie moja wina! Ty mnie do tego zmusiłeś! Przecież wiesz, że zawsze muszę wygrywać!
Zaraz wybuchną!
Uciekaj!
Ogórki są owocami! Nie ma się czego bać! Ja się z tym pogodziłem, wy też możecie!
To takie piękne!
Świat chyba jeszcze nie jest gotowy na prawdę o owocach i warzywach.
Wow! Nie wierzę, że to zrobiłaś!
Wiem! Cały dzień nikomu nie powiedziałam, co i jak powinien zrobić. Wygrałam! <laughs> Wygrałam! Halo? Powinien mnie pan spiąć. <laughs> O nie!